Proszę Państwa, ja tu pokazuję amerykański Kapitol, bo w tej chwili oczy świata są zwrócone przede wszystkim właśnie na Stany Zjednoczone i wydarzenia w Waszyngtonie. Ale to nie znaczy, że nie dzieje się wiele innych ważnych i ciekawych spraw w świecie poza Ameryką, a również i z Ameryką w jakiś sposób związanych. Bardzo mnie zaskoczyły nie tylko wydarzenia na Kapitolu, ale i to, że w ostatnich dniach czytałem, że tak Chiny, jak i Rosja oddzielnie ogłosiły, że są przygotowane na wypadek wojny, że jak gdyby już mają, prawda, broń u nogi. No. Czyżby się czegoś spodziewały te kraje lub planowały? A zdaje się i podobne deklaracje wcześniej y, mówili y, przedstawiciele Iranu. No tu mamy tych demonstrantów, prawda, wdzierających się na Kapitol, który o dziwo był bardzo słabo broniony, a niektórzy mówią, mówią, że nawet trochę ułatwiano niektórym wejście tamże. No to też ciekawe. No więc proszę Państwa, w świecie się dużo, dużo dziwnych i niebezpiecznych rzeczy dzieje. I czy właśnie ten kryzys w Stanach nie może też spowodować, zaowocować jakimiś działaniami militarnymi, czy kogoś do nich zachęcić, żeby wykorzystać sytuację, prawda? Mogą to być właśnie oponenci Ameryki, jak i ewentualnie jakieś siły w Stanach czy w świecie. A wszystko to może przecież powodować dalszą destabilizację w Ameryce albo doprowadzić do jakiegoś stanu wyjątkowego nawet. No wszystko to jest bardzo dziwne i niebezpieczne, proszę Państwa. No a jasno widzę i astrolodzy twierdzą, że wkrótce jest możliwy zwłaszcza duży konflikt na Bliskim Wschodzie. No i proszę Państwa, my, będąc w dobrej komitywie z Ameryką i Izraelem, możemy niestety też w jakiś sposób być przynajmniej pośrednio w to wciągnięci. Ale ponieważ nie było jeszcze tak zwanego prześwietlenia sumień, No to ja jestem względnym optymistą, że wielka jakaś wojna światowa to jeszcze nie teraz, daj Boże, aby wcale nie była, prawda? No ale wygląda, że na razie tak źle nie powinno być, przynajmniej na razie. Ale możliwy konflikt na Bliskim Wschodzie może mieć też wpływ na przygotow- przewidywane rozszerzenia lockdownów, które się w, w Europie dosyć sypią, prawda? A to z kolei przecież powiększa kryzys gospodarczy. No i chyba osłabia Europę, przynajmniej w stosunku do Chin i innych krajów. To wszystko jest dziwne. Jedni uważają, że to kara boska, inni, że przypadek, a niektórzy, że jest to może częściowo przez kogoś kombinowane. No, może wszystkiego po trochu, prawda? No i ponieważ nie wygląda to wszystko dobrze, włącznie z tym atakiem na Kapitol i z tymi niespodziewanymi, przynajmniej moim zdaniem, oświadczeniami władz chińskich i rosyjskich, że są przygotowane, a irańskie chyba też. Izrael zapewne podobnie. No a Ameryka raczej zawsze była przygotowana, prawda? No to to wygląda dość groźnie, więc obawiam się, że bez wielkich modłów, wielkich modłów, postów, wysiłków wszelakich może być naprawdę źle. Więc byśmy odsunęli najgorsze niebezpieczeństwa, mówię. Ora et labora. Amen, amen, amen.